B M W E dziewięćdziesiąt jeden. E, proszę pana, poskładaliśmy to magistralę. Tak jak mówiłem, sprawdzamy szczelność dalej. Jest kolejny wyciek, nieduży. Mm, tutaj spod chłodniczki zaworu E G R. E, mamy nadzieję, że to jest tylko spod uszczelki, bo może być też tak, że ten króciec jest gdzieś tam połamany, ale to musimy to zdemontować. Także demontujemy, szukamy uszczelki, mam nadzieję, że będzie dostępna. Postaram się wjechać tak telefonem, żeby pan to zobaczył. Ale chyba głębiej nie dam rady. W każdym razie no tutaj widać na środku, że jest płyn. Peter, a masz tam dmuchawkę, żeby dmuchnąć tutaj?
Żeby...
O, dobra, tam już kropla z tyłu zleciała. No ale huk, weź, dmuchnij.
Wydmuchać to.
No. Także szukam uszczelki. Mamy nadzieję, że to będzie tylko i wyłącznie uszczelka. Jak nie, no to być może króciec, może chłodniczka. No ale oczywiście zaczynamy od samej uszczelki. Dam znać, jak będzie dalej. Dzięki.